Siódmy odcinek Pijanego Gotowania. Zapraszam, Filip Synkiewicz. Tym razem gościnnie w odcinku występuje Klementyna Synkiewicz, moja doskonała siostra, która będzie pomagała pić. W dzisiejszym odcinku mamy do zrobienia krowę zalaną winem z ziemniakami na zagrychę. Inaczej znaną jako polędwicę po burgundzku. Dlatego wyposażyłem się w dodatkową amunicję.
I coś dziś robimy, Pinki.
To co zawsze chlejemy. Co będzie potrzebne do naszego dzisiejszego dania? Oczywiście krowa, twoja krowa. Koncentratu pomidorowego, marchewek i pora. Bulion. Bulion zrobimy uproszczony. 150 gram boczku surowego, wędzonego. Co my tam jeszcze potrzebujemy? Cebuli i ziemniaków. Oliwy z oliwek. Aha! I masła. Pieczarki. Trochę suszone.
Jesteś pewien? To jest spleśniała.
Co? O nie, nie wiedziałem, że grzyby mogą zgrzybieć. Modyfikujemy trochę przepis, ponieważ pieczarki okazały się niezdatne do użytku. Najpierw będziemy ciąć mięso. To ja będę kroił cebulę. O yes! Kroimy marchewkę! Dzielimy się wiaderkiem.
Grubemu chce się pić.
Więc polej mu tę kolę.
Ma wyjść na beat.
Nie rzucaj mięsem! Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Carrefour, mimo że nie dopłacił ani grosza.
Ty masz incredible, niesamowitą energy. It emanuje from you.
Moja droga, ty nie gadaj, tylko pij.
To jest moje.
A, to ja dopiłem i dolałem. Krowa się już nie napije tego wina, co pijemy.
Moja wina.
Moja krowa. Rozpoczynamy fazę drugą. Bierzemy oliwę z oliwek i wlewamy jej trochę na patelnię. Włączamy też piekarnik.
One hour later.
Siostro, jak przeszła autopsja? Pomyślnie.
Automatycznie.
Wyciągamy też przyprawy. Nie tylko sól i pieprz, ale także liść laurowy, tymianek, papryki słodkiej. To co?
Jajco.
Pokrojone mięso, odpalamy ognisty ogień. Ból, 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 bulion.
Wody?
Wody!
Mów kiedy.
Dawaj, dawaj, dawaj! Jo, jo, jo.
Miał być kiedy.
Bierzemy naszą krowę i sprawdzimy, jak głośno będzie muczeć. Czosnek!
Ja mam przeczucie, że dzisiejszy czosnek będzie dobry. Że dzisiejszy czosnek będzie dobry.
Dobry!
A, jeszcze musimy pokroić boczek. Nie. Całkiem sprawnie nam idzie. Piekarnik niedługo się rozgrzeje, dlatego robi się tutaj piekielnie gorąco. Dla Polskiego Radia.
Marek Lenet.
Polskie Radio.
Rzym.
Za Francuzów upijających się winem.
Ha. Oui, oui.
O, le wino! Dobra, mięso miało się zrumienić. Będziemy je przerzucać do naczynia żaroodpornego. Boczek! To jest dziwne, bo to jest...
Otwieram wino ze swoją siostrzyną.
O, jest! Pół kubka bulionu. Jest liść laurowy.
Ich habe dich.
Tymianek.
Du hast mich.
Jest wino. Mało. Wino.
Mało.
Myślę, że starczy.
Mało.
Mao Tse-tung.
Też chcę tu.
Część marchewki tu, część marchewki tu. Dodawaj to tam.
<laughs>
Ja trzymam. O.
Ale urwał. Jeju, ile mięsa.
Burgundia! Dla pieprz!
Nie pieprz, pieprze, wieprza, pieprzem. Chciałeś wiernym uczniem Gordona Ramsaya być. To mięso jest takie niedogotowane, że jeszcze byłbym w stanie je odratować.
Chodzi o to, że musi być wszystko pod sosem.
No to chyba nie.
Ideolo. Ojej.
Kapitanie, nie było słychać Co? Gdzie to leci daleko?
Uwaga, kapie!
To jest powódź.
Wracamy za 2,5 godziny. Kontynuujemy nasze pijane gotowanie po przerwie. Jak możecie się domyślać, myślę, że starczą nam 3 ziemniaki, żeby dorżnąć się na maksa. I to cię...
Ziomie, to będzie puree.
Myślisz, że zjesz takie 2 ziemniaki?
No.
Dużo ziemniaków.
<laughs> No dobra.
Dobra, to pijmy za ziemniaki.
Obieramy! Da się tak?
<laughs> Nie próbowałem, ale możesz spróbować. Ziemniaki muszą mieć dobrą wodę. To jest moje wino. Po półtorej godzinie.
Uniesiemy ten ciężar, który spoczywa w naszych barkach za te wszystkie wieczory z winkiem. To się nie powinno przekroić.
Aha!
Ten, Fruit Ninja! <laughs> Dawaj. No!
Do naszego puree będziemy potrzebować masła, śmietany, mleka.
Mleko.
Dodamy też trochę dziugasa i przypraw.
Czekaj, co?
Przypraw też trochę dodamy.
Poczekaj, od kiedy do puree dodajesz się śmietany?
Odkąd ja je robię.
Tak zrobimy! Tak zrobimy i to puree będzie pyszne.
I to puree było pyszne. I wiedział, że to, co robi, jest dobre.
O tak.
A trzeciego dnia...
A trzeciego dnia...
Piątego dnia... A piątego dnia odpoczął, czy siódmego?
W piątek się nie odpoczywa, w piątek się zapierdala!
No myślałam, że się liczy tydzień roboczy. To dlaczego sobota też jest wolna od pracy? O, przyprawy. Który jest czyj?
Chyba jest mój. Jakieś takie brudne strasznie. To chyba twoje.
A moim zdaniem to jest...
Zbliżamy się do końca butelki, a jeszcze nie zrobiliśmy jedzenia.
Naturalny,
Ile jeszcze mamy czasu? 30 minut.
kupa czasu.
Puree nie będzie się robiło 30 minut.
Ej, ale może spleśniałe pieczarki to jak spleśniały ser. Może to jest taka trufla. Jedz, słuchaj.
Hopsa! Ona już poszła.
No jestem tutaj.
Naleję ci wina jeszcze. No chyba niewiele zostało.
Moja wina. <laughs> Ale mi nalałeś.